I tylko Eybi tam chodził.
Nic tych
Ale był
No ale, no ale gdzie było w ogóle ciało to?
Nie było dowodów.
Na stole.
O, wreszcie crewmate.
Na stole, to ja nawet tam nie biegałem.
Dobra, dobra. Ale spoko.
Ale nikt nie wiedział o
Myślałem, że na
O,
tym, że ty nie
wejściu.
inżynier.
wbiegałeś.
Ale super. Dobra, lecimy normalnie.
Możesz się wyciszyć? Proszę.
Ej, wysłałam ci, jak chuj są dwa Delveksy, no.
Potem zobaczę.
Ostatni.
Dobra.
Dobra, wiesz co, Klapek?
Co się stało?
Klakier?
No.
Nie wiem, co Klakier zrobił, ale...
Nie, ja biegłem, Ja teraz biegłem teraz.
Ale co się stało? Dokąd?
Nie, drugie ciało, drugie ciało jest na Weaponsach.
Co się dzieje?
Co żeś zrobił?
Tylko zastanawiam się, wiesz co, ja tak stanąłem ogólnie, Yy, kruszym, bo zastanawiałem się, kogo kurwa widziałem nad Weaponsami z lewej strony delikatnie.
O, dobrej nocy, dziękuję, Kłarka.
I nie wiem, czy tam klapka nie widziałem.
Nad weaponsami z lewej strony w tym momencie, czy wcześniej?
No.
Dobra, byłam z Pixą
Teraz, jakby, tak jakby...
Ja...
Teraz to mnie.
Teraz? A.
Odliczam.
No, to
Teraz,
Ale wcześniej, wcześniej właśnie wbiegał, wbiegał kruszym, a ja biegłem w lewą stronę, w stronę O dwa.
Teraz to minęliśmy.
Znaczy ja to ja już biegłem tak jak już kla klakier był w środku, więc no.
No to ja- No ja tam byłem, ja tam byłem przed Kruszymem dwie sekundy wcześniej, jakby może trzy, nawet nie dwie sekundy.
Nie, ale ja do weaponsów nie wchodziłem.
I- No nie, ale ja właśnie popatrzyłem, kto, kto tam
co robiłeś?
No co robiłem?
stał po prostu.
no, byłem w labie, byłem w specimenie, byłem przed
Ale mogę- mogę powiedzieć-
No mów, mów, mów.
e, weaponsami i przebiegłem do O dwa.
Był w, speci- był w specimenie, to mogę potwierdzić. No, Klapek, wytłumacz się, proszę bardzo, czemu Delvex leży obok śmieci?
Skąd mam wiedzieć?
Ojejku, to smutne.
No,
Ja wiem, że, ja wiem, że tele- Ja wiem, że teleportowało mnie do kamer i widziałem Lunę teraz na górze.
To smutnie brzmi.
No nie, nie tepo, nie, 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 sam tam pobiegłeś, nie tepło cię, przepraszam bardzo.
biegałam właśnie do elektryka i jakby- właśnie- właśnie to nie
Chyba, że ktoś potwierdzi. Chyba, że ktoś potwierdzi, że to był teleport.
górze?
Na górze od O dwa do, y, na górę y, korytarzem do elektryka.
Mhm.
No nie, ja zostałem teleportowany pod kamery.
Tam prowadzi. No nie mogę wam powiedzieć wprost, musicie się domyśleć, ale
Teraz widzę jeszcze, że Luna wchodzi od elektryka.
O, Kraksu niestety poszła już.
Delvex leży, a, że tak powiem, wszystkie wszystko prowadzi- Nie wiem, co
Ale to był jakiś lover, że kurde trzy kilo aż padły?
E, W sensie Shazzy z Hyumi na pewno nie byli loversami, bo Hyumi już nie żyła, jak Shazzy zginął.
tam się stało.
A no, i Delvex musiał zginąć później.
Okej. Może Hyumi z Delvexem.
Dy-
Nie, Delvex musiał zginąć później.
A, no to nie mam
No,
Najpierw zginęła-
pojęcia.
Delvexa rozwalił klapek.
najpierw zginęła- Najpierw zginęła Hyumi, potem zginął Shazzy i na koniec Delvex.
No dobra, no to go klapek.
Klapek?
Ale mówię, teleportował mnie do kamer, teraz widzę Lunę.
No ale nikt, nie, nikt się nie przyznaje, żeby ktoś się teleportował, no.
Gówno, nikt się nie- nikt się nie tepło.
No ja nie miałem żadnego teleportu.
No i u mnie, z mojej strony to też nie wyglądało, jakby on był teleportowany, tylko jakby biegł z dołu. Właśnie za dwa.
Nikt się nie tepło, tylko biegłeś od dwa.
Um, a na O dwa ktoś się nie teleportował?
No nie wiem,
Ktoś się...
Ale żeby tak Delvexa biednego.
Ej, a ktoś... A ktoś obok mnie? A ktoś obok mnie się nie teleportował? Tam jak robiłam...
Nie.
Ja z po prostu do, do, do laba
Jakby ta runda była długa, mogły pójść nawet dwa teleporty.
Nie było żadnego teleportu, on po prostu leci w kulki i tyle.
No, koło śmietnika to brzmiało tak smutnie.
Ja?
Dobra. Ja sobie zrobię tutaj coś. O, z Lokim. Mam nadzieję, że jest dobry, ale nie wiem. Eee, W storage bardzo nie chcę robić tego. Bardzo nie chcę robić tego w storage'u. Loki. Dobra, może uda mi się zrobić to, to, to takie śmieszne. O, nie uda mi się.
No nie dacie mi tych kabli zrobić.
Sorry. Ciało jest, jak macie komunikację, ale na zewnątrz lewy górny róg komunikacji.
No to tego nie zrobiła Luna i Mikulia, bo ze mną wbiegły do dwa.
Tak. Sandwich, Loki, Luna i ja jesteśmy. No to mało nam osób się, no.
No my czyści jesteśmy.
Bo my byliśmy czwórkę teraz.
Loki, Luna.
No i ty, no to A B i ten.
No.
E, w sumie to A B chyba Kot, Kot Klakier są, bo...
San.
No i ty.
No, możliwe, że ktoś z was.
No, może to ty zajebałaś baita.
No dobra, dobra, to już mówię, to ja jestem Oracle i A B jego mi pokazuje drugi raz, a Klakiera pierwszego.
No.
No ale wiesz, że to mi Gremlina trzy razy pokazywało.
No tak, no ale my we czwórkę byliśmy, więc i tak
No,
Wie- wiemy, jak łatwo można zweryfikować, czy ona jest oraklem.
jest mała szansa.
Kogo oznaczyłaś?
Teraz? Już ci mówię.
No.
Eee, Lunę.
No to wyrzućmy Lunę i sprawdźmy, czy rzeczywiście y, będzie orakel.
Nie, no Luna jest-
Spoko.
Co to jest za argument?
No nie, ja pójdę w
No, no nie,
No,
A B.
No w sumie jest nie?
Dzięki temu potwierdzimy, że Wixa jest oraklem. Dzięki...
Ej, bo ja ją zaznaczam w poprzednim, e, tym, w poprzedniej rundzie, to ona teraz też się liczy, nie?
No, no tak, tak. no, póki nie zmieni celu.
Ja wierzę Wiksia.
Celu.
Lunę, tylko że od razu
Nie stracimy crewmate'a, bo Wixa jest oraklem, więc ona nie wyleci.
To ochroni po prostu.
A co jeżeli nie jest?
Wie- No, no jeśli-
Nie jest. jest Luna nie wyleci.
Obiecujesz?
Obiecuję na paluszek.
A Luna, chcesz się poświęcić?
Luna, nie.
Jak Wiksa obiecuje na paluszek.
O nie.
Kurde, na paluszek, nie wiem, to jest mocne trochę. No ale dobrze.
Eee, I wtedy przycisk i A B klakier.
Dobra, to użyję z fixa, jak oni coś zrobią.
No dobra, działa.
O, no i nice.
Przycisk. Nie wiem, po co A B się wpijewałeś.
Ale ekipka.
Ale czekanie.
O.
Co się stało?
Po drodze.
O nie, przecież on był obok mnie, nie! Nie, nie, nie.
Dobra, dobra, k- e, Klakier, który jest inżynierem?
Eee, kto
Wiktor jest oraklem i ktoś, ktoś musi być inżynierem. Mikulia, Luna czy Loki?
Czekaj, kto będzie? A chyba, że zabiłem sandwicha inżyniera, ale nie.
No nie, wątpię.
w sumie chyba. Chyba nie, nie, bo tak w sumie...
Dobra.
Orakla.
O, Luna jest neutralną. Dobra, to mamy
Luna jest-
To weźmy, weź Loki, weź Loki na Eybiego, weź Loki na Eybiego.
zmieszany ten. Dobra, Mikulia albo Który, który z nich jest inżynierem?
No dobra.
Kurwa, ja bym strzelił... Jezu, nie wiem, ja nie chcę teraz powiedzieć, ja bym strzelił w Lokiego jako inżynier, ale nie
Jak sobie strzelają.
Tak?
chcę, żeby to było na mnie później. Czekaj, bo Loki...
Czekaj, może mam double shota, a o tym nie wiem. Chuj. <laughs> No nie, te pięćdziesiąt
Na kot klakier.
No nie. Ej, Luna! Luna, <laughs> dogadajmy się, Luna! Luna.
Luna.
A jaką masz pewność, że Loki jest inżynierem?
Ja nam Luna.
E, dobra.
No dawaj.
Ja daję na Lokiego, bo to jest Loki, on zabija wszystkich. Weźcie wy, nie wiem.
Totalnie.
Loki, no Loki przede wszystkim tutaj zabija, jakie on ma niefajne
Dawaj,
Klakier.
rogi. Przecież ja jestem, ja jestem
O kurde, no nie wiem,
Co?
Zostaw mnie.
co ty robisz?
Klakier, zostaw
No nie mogę.
Trolujesz, nie wytrzymam.
Luna?
Nie wytrzymam.
I czemu poprzednio nie wygłosowaliśmy ich?
Trole.
Jeden na światła, jeden na jeden...
I ty, i ty mówisz, Wiksa, że ja głupio zrobiłem. <laughs>
No ale skąd miałam się spodziewać, że Luna kurwa takie coś odpierdoli, no.
Nie głupio, tylko troll. Trolem się jest, a nie bywa.
No nie, to ja wolę już...
Ale to było niemiłe, Klakier.
Idź.
Chuj.
Ty teraz wylatujesz. Trzeba było ją zostawić.
Wiem, ale wiesz, ale wiesz o co chodzi?
Tak,
Wiesz o co chodzi? Że po prostu ja tak już też troszeczkę spanikowałem. Mówię, pierwsza lepsza osoba i jak ja już zrobiłem Q, to mówię, o kurwa, to była Luna.
Luna, widzisz, mogłaś być z nami, mogłaś być z nami. Tak ci ugraliśmy.
Luna, to nie było.
Zwal na kogoś, zwal na kogoś.
To- To, to, to,
No.
Kurde, ale było tak blisko, pięćdziesiąt pięćdziesiąt, kurwa, i nie trafiłem, no.
Tak.
Mogłeś.
A ja byłem takim dobrym inżynierem.
Dlaczego mnie zabiłeś?
Był w ogóle, jakby to nie było specjalnie jakby.
Już mówił, kurde, że widziałem duszki, już mi pomogły, a mnie zabiliście, no.
Ja po prostu szukałem pierwszej lepszej osoby.
Nie miło z waszej strony.
Wybacz mi, nie chciałem.
Specjalnie zostawiłam sobie
Ajajaj.
Mogłeś.
światła na koniec, wiedziałam, że na przycisk.
Kim ty, kim ty byłaś, Luna? Kim ty byłaś?
Kingslayerem.
Aha.
Kurde, ale chociaż, chociaż zdążył sandwicha zabić i dzięki temu było, była szansa na to, że
Ale
No, była szansa.
wygramy.
Zabił.
Ale łatwo.
Ale-
Śmieszniutko.
Przecież to było, to było tak, to było tak słychać, że Eybi próbuje na przeczekanie po prostu.
Ja się- ja się
No właśnie, kurde, ja tak wróciłem na przeczekanie, przecież to
No tak było słychać.
Nie wiem, nie wiem, to było tak głupie.
było pewne, że... Że wy na to poszliście w ogóle.
No.
No ja mówiłam, że Eybiego.
A się, a ja się- A ja się tak śmiałem, jak ja zabiłem tam kogoś y, przy tym, przy, pod tym elek- elektrykiem. Chyba
Biegnie.
A.
ciebie, Kruszym.
Mnie,
A ja, zrobi, ja zrobiłem jako werewolf, zrobiłem double killa i miałem już Lunę zabijać.
No, bieg Dawid. I A ja widzę, że Wixa biegnie i cyk escape.
A ja-
Ale pół sekundy zostało. No.
Ale i tak by cię stopy zdradziły.
Ajajaj.
Klakier, jak mogłeś?
Ale i tak miał triple killa, no.
No przepraszam, Luna.
Biedna Luna.
Ale Luna, Luna, <laughs> jakby, je- skoro, skoro mówię, że jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt i, i mówiłem, że strzelam w Lokiego, no to jakie jest prawdopodobieństwo na to, że Mikulia jest inżynierem?
Następny.
<laughs> No całkiem spore.
No, to nie
sto procent.
Ale mówię,
Ale mnie dziwi, że nie wykminiliście, że ja to po śladach trafiłem, ale dobra.
To jak, no mógł być sandwich, no.
O, crewmate'cik na koniec.
Mógł być sandwich, no mógł, no.
Albo to przedostatnia. Swapper. Okej. Bloczek odpalamy.
A ja sobie
I lecimy wszystko po lewej stronie. O Boże.
Robiłem to.
Nie, bo ja słyszałem, że tak nerdy robią.
I G G S-a.
No dobra.
To są specimeny, dziękuję, dobranoc.
Dlaczego? Dlaczego?
Jak kto by ze mną na rakietce był?
Nie masz
Strażnicy wszyscy.
Na rakietce czy na lunecie?
Na lunecie tej, no na lunecie.
Też nie.
No ja byłem z tobą na lunecie.
Lunecie to nie. Ja byłem na, obok Witalsów.
Jakiej monecie?
Lunecie.
Lunecie, nie jakiej monecie.
A.
Klakier!
Ogólnie ciało jest...
Przepalił mózg.
Ogólnie ciało jest...
Klakier, czy ty zabiłeś?
Klakier, dlaczego?
Powiedz nam po prostu.
Nie, no czemu... No nie, no...
Powiedz nam, Klakier, zabiłeś?
Gdzie? Wybiega... Nie Nie, nie
O, nie jestem impostorem.
spoko.
zabiłem.
Mega dziwne.
Nie zabiłem.
No dobra, no.
Gdzie był, gdzie był sandwich? Gdzie
Chciałeś wiedzieć, to ja ci mówię, tak?
Gdzie ja byłem?
Nie zabiłem.
ja byłem przy naprawianiu.
No przekonał, nie mógłby kłamać przecież.
No.
Ja mogę zamienić.
Ale, ale, prze, ale przed naprawianiem.
Ogólnie to- Ogólnie to...
A to nie pamiętam.
Ale po co zgłaszałeś?
Wybiegałem z...
Ja dopiero schodziłem.
No dobra, to co robimy? No, to skip, no skoro Klakier nie zabił.
No. Mogę, Mogę, po, mogę powiedzieć, bo wybiegałem sobie z laba i było ciało. I jakby jestem debilem.
O nie.
Jestem po prostu debilem i to zgłosiłem, bo były komsy.
Nie.
I po prostu jestem debilem i tyle.
Mhm, mhm, mhm.
A widziałem gościa, widziałem gościa, który uciekł jakby, biegł na dół, jakby, no stricte uciekał od killa, no jakby. Nie wiem, kto to był, nie mam do tego pojęcia.
No ale to niczego się nie dowiemy, skipujemy.
ale jestem debilem. No nie dowiemy się, no.
Klakier, ale gdzie ty stałeś?
No, stałem przy ciele.
No ale skąd biegłeś cokolwiek?
Jakby bliżej- Ja, ja biegłem od strony laba. Od, od strony laba biegłem. Od, od strony laba.
No to po co zgłaszałeś? Może bym impostora dogoniła, bo biegłam za nim.
No.
Takie.
No nie, nie dogoniłabyś, bo nie jesteś taka szybka, no Luna. Jesteś tylko
Może miała szybkie buty.
Skąd to takie?
Może jest szybka.
No bo
No, nie,
Ścigałeś się z nią, czy co?
Sus.
Sus. Podwójne otworzenie. Tak.
Klakier, dlaczego biegasz w miejscu?
No właśnie.
Ciało dosłownie sprzed chwili, dosłownie, nie wiem, minuta, bo
To
No dlatego nie mogła zabić tak samo jak Kruszym.
ja z nim biegłam, zrobiłam ogólnie drzewko i, i tyle. W sensie z- zrobiłam drzewko, zeszłam i ciało.
Ja usłyszałem sprzed chwili gdzieś około minuty.
Słuchajcie, ja
Tak, e, nie, nie, z sekundy, dwóch sekund.
Dobrze.
Klakier?
Klakier,
Wystarczająco przestra- przestraszyłeś Shaziego?
Klakier, ale nie żeby coś, ale Kruszym mówi, że jesteś zły.
No.
Klakier i po pierwsze, klakier i
Dlaczego?
A, okej, dobra, rozumiem.
jeszcze jedna sprawa. Klakier, jeszcze jedna sprawa. Ty byłeś dosłownie, dosłownie ty byłeś ukryty. Pojawiłeś się przy nas ukryty.
No, Całe czary.
I chodziłeś w miejscu, więc jakby...
czary.
Ja pierdolę, jakie unlucky w ogóle, nie?
Tak. Klakier zabiłeś?
Jakby... Zabiłem!
A, no dobra, no i prosto mamy go.
Klakier.
Jeżeli on był cały czas...
No, chciałeś, chciałeś usłyszeć, czy, czy zabiłem, to powiedziałem, tak?
Jeżeli on cały czas
A, no dziękuję,
Tego Shaziego.
On cały czas...
Ale ej, w ogóle to, jakie to było pojebane, jakie to było pojebane, ja się przemieniłem jako ten Venerer śmieszny, ja nie wiem jak on działa, dlatego kliknąłem, mówię, o kurwa, jestem przemieniony, jest, jestem na, jakby na komsach.
Patrz tam, jaki zadowolony z tego jestem.
<laughs> Czaisz to, zabijam Shaziego i wskakuję do Wenta i w momencie idealnie, gdy kliknąłem Went, to mnie tepnęło kurwa do y, dolnej dekontaminacji.
O nie.
Ja się u nich- I ja się u nich odmieniłem chyba jakoś czy coś, ja nie wiem, kurwa.
Czyli tak to działa!
Aha.
Eee, no ogólnie klakier zabił, się odmienił i...
O, wow. No to
No cóż, klakier.
A, ciężko, <laughs> ciężko.
To wina, tylko wina gry, moim zdaniem.
No wina gry, dokładnie.
No zabili mi Shaziego, z którym biegałam i znalazłam ciało.
Ale
Ale się przyznał, no.
To ci nie ominęło.
Ale dałem skipa.
Nie strzelającym, nie strzelającym, uważajcie.
Taki typowy Among Us.
Prawie się udało.
Głosujemy.
Nie strzelającym, uważajcie jak coś.
Prawie się udało.
I teraz powinien być blessed.
No.
O, ja mam tutaj tacka i potem z powrotem. No ja mam tak na, na, od, na o dwa, to jest... A nie, nie. Patrzę. Kurczę.
O, klapek wyszedł z
O nie, źle nacisnąłem.
Eee, Dobra, specimen room sobie zostawię na koniec, tak, bo dwa mam dużo.
Jak to kurwa źle nacisnąłeś?
Jak to co jest?
A jak można było źle nacisnąć, żeby z gry wyjść?
Proszę, lasem. O, tutaj.
Kurwa, to Alt F cztery, zawsze ten problem mam.
Hmm. Rzucam śmieci. Mam nadzieję, że ja nie umrę <laughs> obok śmietnika. Miksa.
To, to nieźle źle nacisnął. To nieźle źle nacisnął, bo nie wytrzymał, nie? Ej, nie, To, to musi zostać jakimś inside joke'iem, nie?
Nie.
Źle kliknąłem.
Nie o to chodzi.
Nie.
Nie, Loki, nie, zda, nie, zdejmie, nie zdejmiesz swojej łatki dwieście pięćdziesiąt złotych, nawet, nawet
Się mem przypomniał.
No.
o tym nie myśl.
Był taki mem, że jest napis, że kliknij dowolny przycisk i wyłączenie komputera.
Ale ja chciałem- Ale ja, chcia, ja chciałem zapisać natychmiastową powtórkę.
Co?
To ty masz na, natychmiastową powtórkę pod Alt F cztery? Czy Alt F
Nie, bo jeszcze chciałem zobaczyć, jaki to był skrót, ale to...
Chciałem zobaczyć, sprawdzam wszystkie
Zamiast Alt
Nie.
skróty klawisz- klawiszowe.
Zamiast Alt nacisnąłem Alt
O nie.
Kto naprawił komsy?
A mogę powiedzieć?
Ja naprawiłem.
Nie, nie możesz.
Sandwich naprawiłeś?
Nie mogę.
Dobra, jeszcze ja i Luna.
Dobra,
Na, na komsach byłem ja, ja i Luna.
Co?
Dobra, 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 sandwich naprawiłeś komsy?
No.
Ale Mikulia była.
Sandwich jest impostorem.
Nie jestem
Ja wyrzucałam śmieci i Wiksa mnie widziała.
Dobra, przekonał.
Ale słuchaj, ale słuchaj,
Eybi mówi prawdę. Eybi może mówić prawdę.
ale co mówi?
No, ale dlaczego?
Albo jest egze, ale no trudno, niech będzie.
Ale daj mi
Nie, nie, wiesz co,
ale-
argument, Eybi.
Bo Eybi, nie.
Daj mi argument.
Spokojnie, jestem Aurialem, wszystko wiem.
Daj mi argument.
Czy ja mogę coś powiedzieć?
Dobra.
No, może.
Dzie- dziękuję. <laughs> Bo ogólnie to on się na mnie wywalił.
No to tam Kiumi.
A,
Tak? A, no to szkoda, ale sandwich jest zdrajcą.
Tak.
Nie.
No powiedziałem ci przecież, jestem Aurialem, no, sandwich.
No nieźle.
Ale czemu?
No bo wiem.
Eybi mówi prawdę.
No ale daj mi argument.
No dobra.
W sensie ja nie rozumiem.
No przecież dałem ci, jestem
Wierzę.
Po prostu poszedłem do tego, ale ja nie wiem, jak to działa nawet.
Aurialem. No po prostu widzę, widzę twoją
Komunikacja
Patrzę twoją
aurę i się dlatego się zapytałem.
Nie no, je, ogólnie sandwich sprzedałeś się pisząc dupa na czacie, ja tak
Na czerwono.
No.
uważam.
No.
Ale Eybi mówi prawdę.
No.
Bo albo sandwich, albo Mikulia, więc...
Wierzymy, wierzymy. Nie, ja wyrzucam śmieci teraz.
Ja to się dziwię, że w ciebie jeszcze nikt nie strzelił, Luna, ale to jest tylko takie moje spostrzeżenie.
Ja też nie. Ja też.
Robię to, co mój idol.
A, i ogólnie widziałem...
A nie, nie wychodź, nie!
O, wow.
Ty strzelać nie możesz.
Wow. A kto był obok mnie?
I tak, głos, i tak głosuję na niego.
A kto był jeszcze obok mnie?
Nie wiem.
Kurde, bo była neutralka obok mnie.
No na
Ja byłam obok Wiksy.
Jeszcze- Jeszcze obok mnie stał neutral.
Ja byłem, ja byłem. neutralką, oczywiście.
<laughs> Tak, jesteś neutralką?
No i tak, ja.
No dobra.
Tak.
To Kruszym jest neutralką.
Okej.
Okej.
Dobra, no, całe życie robienie dwa no. Nalejmy sobie wody. Normalnie lecimy.
Ej, Loki, powiedz coś wysokim głosem.
Aha, i później muszę iść tam. Dobra.
Lux.
Ale po co?
Ja chyba mam te same taski co Wiksa.
No tak o.
Ale co mam powiedzieć?
Dobra, grajcie, a nie kurde.
To na głosowaniu.
No dobra.
Dobra, tam na office mam butelkę wody. A najgorszy jest ten task w specimenie, bo dwie godziny do niego szłam.
Ogólnie to tak.
O.
Ogólnie to A B nie, nie żyje i nie żyje nad storage'em, e, tak jak się wybiega z dropshipa.
Loki lub Wix.
To nie ja!
Loki lub Wixon.
O! Patrzcie, klakier był
Nie.
Wix teraz na adminie chyba, nie?
niesamowity.
Na stole.
Ty, ale to jak, to jak klakier był, to a się nie pokazuje drugi, to znaczy, że to musiał <laughs> być albo klapek, albo sandwich.
Czekaj. Czekaj.
No może tak być.
Chociaż, bo jak wyszli, to się chyba
Ale...
Poczekaj, czekaj, czekaj.
nie pokazuje.
O. Bo...
Słuchajcie, ja, my się możemy dogadać.
A traitora chyba... Traitora pokazuje, czy nie? Ale możemy się dogadać?
Traitora nie pokazuje.
Wiesz, jak, możemy, jak już mówisz, że możemy się dogadać, to masz mój głos. <laughs>
Ale ja je-, jestem pozytywną rolą.
No nie wiem, jak już jak mówisz, że możemy się dogadać, to tak wiesz, to tak już od razu sus.
Mm.
Nie.
No, ale
Nawet nieważne, co powiesz.
Zostaw. Gdzie on umarł?
Właśnie, gdzie ciało?
on nad, powiedziałem już nad storage'em, jak się zbiega z dropshipa w stronę laba.
Skąd ty przybiegłeś pierwszy?
No to na pewno nie Luna.
No, on biegnie
Z lewej strony, ale
Luna
na
to ile to
też nie.
dropshipa z lewej strony.
czasu temu ja przybiegłem?
Eee, z której?
Z lewej, od, od elektryka, ale to ile czasu temu było?
A B, ej, nie no, nie, nie długo czasu temu musiał umrzeć A B, bo on był ze mną w labie i on wybiegł z tego laba, bo sprawdził mnie raczej Aurialem i potem od razu wybiegł. Ja poszłam na stół i wtedy ty przybiegłeś już biegłeś za mną.
Jak od razu wybiegł, to znaczy, że ty możesz być czerwona. To może nie być to.
Nie, nie, nie bez powodu stałam na miejscu, gdzie stałam aktualnie. No.
Ja zaufam Lunie, bo mnie dalej
Nie wiem, czy tak jest.
I mogę powiedzieć, że Loki był na dropshipie, może to potwierdzić.
interesuje, czemu nikt we mnie strzelił. No byłem na dropshipie, bo potwierdzam to dlatego, że został mi tam ten task z tym Wi-Fi zasranym, którym
No właśnie. Nie słucham tego.
Znaczy, bardzo to jest podejrzane mimo wszystko tam.
zapomniałem.
Ciekawe, może A B był fakty-, może był baitem.
Nie był baitem, bo to nie jest bait.
Loki, powiedz coś wysokim głosem, no.
No ale co chcesz?
Nie wiem, dupa.
Nie wiem, no to akurat...
Ale jak bardzo
No jednak wyszła.
Moje
wysokim bardzo.
No takim, takim, no nie wiem, no.
spostrzeżenie ja powiedziałem.
Wysokim.
Dupa.
nie.
Dobra, może.
Co robimy? Jeden A, no faktycznie.
I, i co dla kogo?
Jest.
Gówno, gówno. Nie wiem.
Dzięki, Wiktor.
Ja pierdolę, nie.
Co to było?
A, mój głos zdecydował.
Miałam.
A Loki. A Loki nie.
No i dobra, no i jest.
Kurwa, Czemu?
Halo.
Ty mi powiedz czemu.
Halo.
Ja pierdolę.
Halo.
I chuj, kruszy mnie teraz zapierdoli. Zobaczycie.
Sandwich, wiesz, że mogłeś strzelać chyba, czy nie?
Mo moje ciało będzie na admin stole jak co.
Ale Wiksa, no.
Sandwich, ty mogłeś strzelać?
Halo. Nie wiem.
Ja pierdolę.
No i to by było na tyle.
Faktycznie kruszy.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
Kruszy jak mogłeś.
Ale ty zmieniłaś? Luna, ty zmieniłaś?
Nie.
Ja pierdolę.
No, no nie wytrzymam.
Faktycznie kruszy.
No cóż no.
Kruszym, jak mogłeś? Ja ci zaufałam.
No cóż.
O nie, Luna.
Kruszy, powiem ci tak, nie rób tego.
Zrobię to.
Pod jakim względem mu tu Luna zaufałaś,
Zrobię to nawet-
Dobra, to ją strzel, ją strzel, albo nie strzel.
powiedz mi.
No dobra, może też nie strzelać.
Luna, pod jakim względem?
To na kogo zagłosowałeś?
Cio! Luna, pod jakim względem?
Ja na siebie zagłosowałem.
Luna, pod jakim względem?
A, no.
Co?
Pod jakim względem mu zaufałaś?
Ale co?
Pod jakim?
No, powiedział, że jak bo ja go sprawdziłam oraklem i powiedział, że
Dobra, Wiksa, nie żyjesz.
Że?
No nie mogę, nie żyjesz, potem ci powiem.
Że tę.
Że tę.
Nie no, ja nie, nawet jak,
Tak.
Że ten.
nawet jak nawet mam opowiedzieć, to ja bardzo dużo z Luną biegałem, faktycznie jej nie zabiłem, więc no.
Nie wiem, co zrobić.
No to jest akurat, no co mam wam powiedzieć, no.
Luna, weź to z- przedstaw, przestaw jakoś. Jezu.
No to no, nie Na głosowaniu, no.
Nie mogę.
Ech.
Nie wiem, czy Luna zdążyła zdjąć, ale trudno.
No nie, bo nie
No to Kruszym to wygra.
No cóż, no.
Aha, a ty, a ty byłeś na, naprzeciwko stołu u mnie generalnie.
Nie, ja byłem u ciebie na tobie, pod przyciskiem byłem. Cały czas.
Nie. No to śmiesznie, bo ja je- byłem po drugiej stronie
Ja-
Nie miałam cooldownu.
stołu.
Ale ja nie rozumiem, dlaczego Kruszym nie, nie wypadł? Co, czemu?
Bo Oracle.
No bo ma orakla.
Spójcie to, no po prostu spójrzcie.
Orakel daje blesa, dzięki któremu nie jesteś, nie jest osoba w stanie wylecieć.
A, mm, a ty
A jak...
Albo cheaty.
Nie, już następnej nie gramy.
Dobra.
Ja nie mogę strzelać, nie mogę strzelać.
A, wa a wampa, Vampire Hunter może go zabić?
Tak.
No zabijaj.
Dobra.
Sobie Eybiego pooglądam, co się dalej dzieje.
Tragedia.
Ja też Eybiego oglądam, idol.
No, punkciki nabijam codziennie.
Jeszcze jak.
<laughs>
Dajcie mu kręcenie! Szybko!
Ej,
No i tyle.
Kruszym, się wywaliłem na
Brawo! A się gra wywaliła.
Ja pierniczę.
<laughs>
Dać tobie,
Jezu, jakie to było obrzydliwe.
Ale to, no było to obrzydliwe.
Lona, Lona, Lona trzeci
No.
ale...
Impostor Gaming.
Ale no cóż, no plan był dobry, plan był dobry.